Siemanko, z tej strony Xaverix, a to jest pierwszy filmik z Tekkita, w którym zaprezentuję wam moją elektrownię, którą widać właśnie za mną. I tak, elektrownia została zbudowana na serwer, ponieważ otwieram serwer, <gasps> mam niedorobione plamki na koszulce, no dobra, kiedy indziej się tym zajmę. I elektrownia powstała na serwer, ponieważ otwieram serwer do Tekkita, tak. I przejdziemy od razu do zwiedzania. Zaczniemy od przodu. Tutaj jest już wyjście prądu. Dobra. Tylko chwilkę, czy ja nie mam za głośno oby. Dobra, i tak. Dobra. Tutaj mamy całe pomieszczenie, w którym mamy reaktory, czujniki temperaturowe oraz alarm. W skrzynce mamy uran. Sorry za to. A tutaj nic nie mamy. <laughs> Tutaj mamy kable. Tutaj mamy nasz MFSU, w którym gromadzimy całą energię. A tutaj mamy kolejną. HV Transformer, MV Transformer oraz LV Transformer, które robią to, że na przykład jak podłączymy piecyk do prądu, to nie wybuchnie nam, jakbyśmy podłączali od razu. I tak. Tutaj, gdzieś, tak, tutaj mamy resztę moich MFSU, w których się gromadzi cała energia i dopiero z tych MFSU gromadzi się do tego MFSU. I tam jeszcze jest następny MFSU chyba, więc w sumie mamy, jeszcze tam jest <laughs> jeden nawet, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Mamy 7 MFSU, a jeden daje 10 milionów mocy, co wynosi nam 70 milionów mocy, więc trochę tego jest. I tak, pokażę wam jeszcze resztę. I tak, tutaj mamy prowizoryczne kominy, żeby dym był jakiś. Tutaj mamy ogień. I z tyłu mamy takie pomieszczenie kontrolne całe. I tak, w tej skrzynce będzie lód. W tej skrzynce są rury na wszelki wypadek oraz kabel. Tutaj mamy troszeczkę lodu. No. Tam prowadzi do tego. Już do reaktora jednego i do reaktora drugiego. Tutaj mamy puste, można to jeszcze coś wybudować nawet. I tak, to jest sequencer, który umożliwia nam, że po odpowiednim czasie będzie przełączał po prostu te jakby lampki redstone'owe. I tak, ja ustawiłem na 1 sekundę i 950 setnych, tysięcznych, tysięcznych, nie wiem, mniejsza o to.
Chyba tysięcznych, tak, tysięcznych. I to jest tak dobrze wymierzone, że po odpowiednim czasie po prostu daje lód. I to też robi, że po prostu jest przerwa. Przerwa pomiędzy ponownym ruszeniem się silnika, więc nie ma opcji, aby się silnik przegrzał. Więc to będzie bardzo nam przydatne, szczególnie przy elektrowni, ponieważ jak coś wybuchnie, dojdzie coś do reaktora, to koniec. I tak, podłączymy sobie lód. I tak, teraz się ruszy, jak widzimy. Spadnie, opadnie, teraz się zatrzymało. I teraz się ruszy drugi raz. I teraz po odpowiednim czasie po prostu dostarcza ten lód. Więc nie będzie żadnego problemu. Dobra. Teraz... Sorry, że mam taki bałagan, ale nagrywałem <laughs> jeszcze wcześniej, ale <laughs> zapomniałem włączyć mikrofonu. I tak, teraz weźmiemy sobie uran. Wrzucimy go tutaj. I już nam pracuje. I teraz tutaj też wrzucimy. Jak widzimy, mamy 17, 18 tego ice'a, więc później coś zobaczycie. I teraz uran już działa, 19. Będzie się wahało. Widzicie, 19, 18. Pomiędzy taką ilością lodu się waha. 19, 18, więc lód ciągle dochodzi. I tak. Tutaj już pokazałem wam, że jest MFSU oraz wszystkie transformery. Transformery. Dobra. I tak, tutaj już jest wyjściowy ten prąd. Tutaj możemy już zobaczyć mój piecyk. Taki hardkorowy, fajny. Wrzucamy sobie na przykład ten stone i jak widzicie nam działa. Możemy też użyć Overclocker Upgrade, co nam po prostu przyspiesza działanie różnych rzeczy, lecz niestety używa dużo, dużo, dużo więcej prądu, więc możecie teraz zobaczyć. Użyję 6 i patrzcie, co się stanie przy siódmym. Nie, jeszcze nie przy siódmym, przy ósmym, przy dziewiątym. O, przy dziewiątym już tutaj zaczyna latać, przy dziesiątym też lata, a przy 11 już zupełnie padło. Więc damy z 10, bo przy 10 jeszcze żyło, ale 9 będzie moim zdaniem. O, 10. Ale ja i tak wezmę. Dobra, mniejsza o to. <laughs> I teraz błyskawicznie nam wszystko robi.
Gdy <laughs> dobrniemy do 20 łapek w górę, oczywiście dam link do downloadu. I będziecie mogli na swój serwer umieścić, albo co tam chcecie pobawić się i w ogóle powysadzać, jak to większość osób lubi. To by było na tyle w tej prezentacji. Będzie więcej takich prezentacji, co tam w Tekkicie i w ogóle, w ogóle. Więc mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić oceny. I 20 łapek w górę równa się download. Pozdro ziom. I pamiętacie, jak obiecałem, że będzie takie coś jak początkowy taki krótki filmik, po prostu wycięcie z oryginału, że jakieś śmieszne albo coś. Jednak nie będzie to w każdym filmie, ponieważ w tym filmie na przykład nie było nic takiego, co by było warte pokazania w takim krótkim filmiku, więc nie miało to sensu. To narka.